Już od wielu lat towarzyszymy organizatorom biegu Jeża poprzez po prostu udostępnienie infrastruktury. Jest możliwość schronienia się, jest dostępny poczęstunek, ciepła herbata, różne mogą być warunki atmosferyczne. Chodzi o to, żeby uczestnicy, jak i organizatorzy mogli się po prostu schronić. W bieg są zaangażowani nasi nauczyciele, słuchacze, którzy są wolontariuszami na tym biegu. Generalnie jako studium medyczne wpisujemy się w ogóle w całokształt funkcjonowania Zielonej Góry i naszego rejonu, ponieważ uczestniczymy w różnych imprezach charytatywnych, w różnych biegach i wspieramy zarówno uczestnictwem, jak i organizacją.
Schronisko na szczęście jest w kondycji coraz lepszej, mogę tak powiedzieć, dlatego że w październiku skończymy remont, który jest dużym wyzwaniem, jeśli chodzi o funkcjonowanie normalne schroniska. Będziemy mieli już nowe miejsce dla naszych kotów. W tej chwili one są tymczasowo w kontenerach i to nie jest najlepsze miejsce dla nich. Tam nasze kociaki będą miały wolne wybiegi. A co najważniejsze, będzie nowe miejsce dla wolontariuszy, co może nie najważniejsze, ale ważne. Jak również będzie nowe biuro, więc też będziemy sprawniej funkcjonować. Teraz zasadniczą potrzebą jest leczenie specjalistyczne naszych zwierząt, a także wsparcie adopcji zwierząt starszych, starszych psów, starszych kotów, które no, potrzebują wsparcia w postaci, powiedzmy, finansowanego leczenia tych zwierząt na koszt schroniska, a także wsparcia w postaci odpowiedniej karmy. I wtedy to spowoduje, że wszyscy, którzy chcą się zdecydować na adoptowanie takiego zwierzaka w wieku senioralnym, mam nadzieję, będą podejmować łatwiej decyzje, tak, dzięki właśnie takiemu wsparciu ze strony schroniska.
Jeśli ktoś chciałby pomóc w tym wydarzeniu, pomóc zwierzętom, przynieść na przykład karmę, o czym powinien pamiętać kupując, na co zwrócić uwagę?
Tak naprawdę powinien zwrócić uwagę na skład tej karmy. No najlepiej, żeby miała jak najwięcej mięsa i jak najmniej zbóż, bo psy nie za dobrze trawią zboża. No i ewentualnie też patrzeć, czy to jest karma specjalistyczna i jakiej firmy.
Czego jeszcze potrzebują zwierzęta przed zimą, która się zbliża?
W dużej mierze potrzebują jakiś kocy, kołder, który byśmy mogli im dawać i też środków po prostu do higieny, typu jakichś płynów do podłogi, dzięki któremu my byśmy mogli utrzymać im porządek w kojcach.
25 października tutaj w Parku Tysiąclecia Bieg Jeża, 12 dokładnie Bieg Jeża. Pamiętajcie o tym, że zapisy mamy na stronie naszej internetowej, tej facebookowej. Tam znajdziecie linki, gdzie można zarejestrować i się dorośli, tak zwani, i oczywiście nasze wspaniałe maluchy, bo mamy bieg dużego tradycyjnie i małego jeża. Pamiętajcie o tym, że rejestrujemy się do 18. Czasu jest niewiele, także już zbierajcie swoje rodziny, bliskich, przyjaciół, dziadków, mamy, tatów, opiekunów i po prostu startujcie W tym biegu razem z nami. Biegajcie i pomagajcie. To jest najwspanialsze. Jakie atrakcje? Piękne, pamiątkowe medale, numery startowe, oczywiście poczęstunek ciepły, fajne vouchery, nagrody dla najlepiej przebranego, najlepiej przebranej. Tutaj będziemy również promowali, no myślę, pewną ekspresyjność. Także kochani, serdecznie zapraszamy. To już jest 12. bieg, znacie go, jest zawsze fajna atmosfera, mnóstwo wspaniałych wolontariuszy, mnóstwo dobrej energii. Wszystkim to, co najważniejsze. Otwieramy serca dla braci młodszych.